Gruchnęły wieści o księżnej Kate. Pałac Buckingham zamilkł. To się rzadko zdarza. Zniknęła z jednego z najważniejszych wydarzeń w królewskim kalendarzu, a pałac zamilkł. Księżna Kate, dotąd filar publicznego życia Windsorów, nagle usuwa się w cień. Oficjalnych wyjaśnień brak, a dostęp do informacji zablokowany nawet dla ludzi z najbliższego otoczenia. Co naprawdę dzieje się za murami pałacu? I dlaczego nikt nie chce mówić? Niepokojąca nieobecność księżnej Kate. Brak księżnej Kate na prestiżowym wydarzeniu Royal Ascot wywołał falę niepokoju i spekulacji wśród brytyjskiej opinii publicznej i światowych mediów. Jej nieoczekiwana absencja stała się punktem zapalnym dla kolejnych domysłów na temat jej stanu zdrowia i przyszłości w życiu publicznym. Royal Ascot, tradycyjnie gromadzący najważniejszych członków brytyjskiej rodziny królewskiej, co roku przyciąga uwagę mediów. Tym bardziej zaskoczyła decyzja księżnej Walii o rezygnacji z udziału. Początkowo sugerowano, że mogło dojść do nieporozumienia organizacyjnego, jednak kolejne doniesienia rzucają nowe światło na całą sytuację. Zmiana priorytetów i wycofanie z życia publicznego. Według źródeł zbliżonych do pałacu Kensington, księżna postanowiła na nowo zorganizować swoje życie zawodowe. Ma ograniczyć wystąpienia publiczne i skupić się na działalności w przestrzeni cyfrowej. Jak donosi Daily Beast, bieżące wydarzenia miały dla niej wyjątkowo duży ciężar emocjonalny. Publiczne wystąpienia oraz towarzyszące im dociekliwa uwaga i krytyka nigdy nie były dla niej łatwe do zniesienia. A w tym tygodniu działo się po prostu za dużo, relacjonuje portal. Tymczasem w pałacu Buckingham zapanowała cisza. Jak twierdzi doktor Violetta Wilk-Turska, ekspertka w dziedzinie monarchii brytyjskiej, dostęp do informacji na temat zdrowia księżnej jest bardzo ograniczony. Z tego, co wiem, jeśli chodzi o stan zdrowia księżnej, powstała poważna blokada informacyjna. Mój znajomy zna osobę pracującą w biurze w pałacu Buckingham i oni tam nic nie wiedzą. Urzędnicy pałacu Buckingham nie znają prawdy i nie wiedzą, co dzieje się z księżną Kate. A to się rzadko zdarza, powiedziała w rozmowie z Plejadą. Milczenie jako strategia? Zdrowie ważniejsze niż protokół. Według Wilk-Turskiej taka postawa nie jest przypadkowa. Pałac Buckingham miał świadomie przyjąć strategię milczenia, mającą na celu ochronę prywatności księżnej.
Ekspertka zauważa, że przy tak poważnej chorobie, przypomnijmy, wcześniej poinformowano o diagnozie onkologicznej, naturalne jest, że Kate może nie chcieć dzielić się wszystkimi szczegółami. Musimy uszanować jej strach, jej ból i jej decyzję. Stąd taka blokada informacyjna. Nie wiem, czy kiedyś dowiemy się prawdy. Może nasze dzieci się dowiedzą, za ileś lat, dodała. Na razie pozostaje jedynie mieć nadzieję, że księżna powraca do zdrowia i odnajdzie dla siebie nowy, bardziej komfortowy sposób pełnienia królewskich obowiązków. Jej zdrowie wydaje się dziś ważniejsze niż kiedykolwiek wcześniej.